piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Gwardziści, słuchajcie uważnie. Czeka nas trudna misja. Dziesiąta Dywizja N K W D od wielu dni odpierała ataki faszystów na tę stację, lecz prawie wszyscy jej żołnierze polegli. Nadeszła nasza kolej, byśmy przejęli ten teren i odpierali wszystkie ataki. Każdy z nas będzie walczył do ostatniego tchu. Tak długo, dopóki nie wybijemy wszystkich Niemców. Jesteśmy gwardzistami Rodimcewa. Będziemy tu walczyć, a jeśli zajdzie potrzeba, oddamy życie. Ale żaden z faszystów nas nie przejdzie. Najpierw postaramy się powstrzymać ich ataki na samym torowisku. Nie przegapcie żadnej okazji, by ustrzelić sobie Niemca, towarzysze. Drugą linią obrony będzie budynek stacji. Niemcy zbombardowali go i spowodowali pożar, ale jego mury ciągle stoją i staną się dla nas potężną fortecą. Będziemy bronić północnej strony tak długo, jak to możliwe. Jeśli nie pozwolimy tym faszystowskim szumowinom dostać się do budynku, to na pewno poniosą klęskę. Kolejną linią obrony będzie hala główna dworca. Postarajcie się, by ta swolocz musiała walczyć o każdy centymetr budynku. Ostatnią linią obrony będzie hala południowa. Stamtąd już się nie wycofamy. Życzę wam wszystkim powodzenia!
No i cóż, witam was wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> w kolejnym odcinku z Red Orchestry, Bohaterowie Stalingradu. Drugi odcinek z kampanii rosyjskiej. No i co? Musimy bronić stację. I tyle.
Faszyści działają już.
Bronimy przez dwie i pół, dwie minuty pięćdziesiąt sekund musimy bronić tego punktu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Stacja część północna. Ilu będzie Niemców, też nie wiem. O, już tam idą. Kolejni idą do nas. O, o. Dobra, zdjęty. Szukamy, jest, nas, ich jest dwóch na punkcie. Koń... Tu był, okej. E... Dobra, przeładuję sobie. Łocie panie! Jak to obok mnie jebło. Kolejny. Nie! Skąd? Gdzieś mnie z boku zaszedł. Dobra. No to co? No, ich, jest ich nadal trz-, dwóch gdzieś jest na punkcie, tylko ich nie widzę. Jeszcze dwie minuty. Oni są tak... Z taki głupi punkt obrony, ich jest więcej znowu.
Okej.
Jestem pod ostrzałem!
No oni to zajmą. Dobra.
Zajdźcie go z flanki! Nie widzę go! W rosyjskiej ziemi pozostanie...
No nie, zajęli ten punkt. To do mnie tak bieg, bieg i bieg, nie? Tak jest, oni krzyczą za Stalina, no dobrze. Szczerze, ten punkt jest moim zdaniem mega łatwo bronić. Dobra. Für Deutschland nie ma! Nie ma Für Deutschland! Jezu, ilu tu ich jest już? Jak on się tu dostał? No tam u góry łazi.
Następny pan! Odpowiedzieć ogniem do cholery!
Dobra, dostał heada, ale...
Ten faszysta zginął? Ten faszysta już został! Dostałem! Nie mogę się ruszyć!
No i my to stracimy. No nie! No nie, no i straciliśmy ten punkt. Jak oni nas pchają mocno.
Utrzymać pozycję!
I oni są naprawdę pod taką furią ci Niemcy. Dobra.
Jest przygwożdżony! Zajście go ze skrzydła!
No sko- już tu weszli na punkt?
W rosyjskiej ziemi pozostaniesz już na zawsze, Frycu!
Granat i tyle. Panowie, my tu tracimy.
Pomóżcie mi się stąd wydostać!
Ich jest już dwóch.
Masz się w piekle, Frycu!
Pomóżcie mi tu bronić tego punktu. Dobra. Kolego, jesteśmy tu sami chyba.
Bez Rosji jesteśmy niczym! Bronić, bronić tego terenu!
Jeszcze minuta. Dobra. Dobrze! Dobrze, kolego, dobrze, dobrze. To, to jest teamwork. To jest, nazywa się teamwork. Dobra, minuta. Jeszcze. Dobra, zdjęci kolejni. Amunicję sobie odnowimy. I dobra. No i tam... Tam, tam na zewnątrz łazi. Cześć. O, dzięki, kolego! Uratowałeś mnie. Nie, dziesięć sekund. Dobra. No udało się, tak jest.
Ponownie rozgromiliśmy wroga!
I cóż, widzimy się w następnej misji.
dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Elewator zbożowy. Przyjaciele, musimy realistycznie ocenić nasze położenie. Zostaliśmy odcięci od sześćdziesiątej drugiej Armii. Jesteśmy tu otoczeni. Wydaje się, że nie ma dla nas nadziei, ale możemy zmienić bieg bitwy. Oczy armii, ojczyzny zwrócone są na nas i polegają na nas. Niemcy atakowali już wcześniej. Teraz wiedzą, że będziemy walczyć. Zabiliśmy już wielu Niemców podczas ich prób przejęcia elewatora. Ich artyleria i czołgi nie dosięgną nas w środku, więc będą próbowali szturmować piechotą. Towarzysze! Sprawimy, że drogo nam za wszystko zapłacą! Następne natarcie wroga postaramy się powstrzymać już na stacji W A K.
Wystrzelajcie ich, gdy pojawią się na podjazdach. Jeśli okażą się zbyt silni, przegrupujemy się przy taśmociągu, przed samym elewatorem. Tam będziemy się bronić, ponownie wykorzystując otwartą przestrzeń, na której pojawi się wróg. Jeśli zmuszą nas do odwrotu, wykorzystamy sam elewator jako naszą fortecę. Postaramy się, by nie dostali się łatwo do środka oraz by musieli toczyć ciężki bój o każde piętro. Utrzymamy parter i nie pozwolimy im wejść do budynku. Następnym punktem przegrupowania będzie drugie piętro. Jeśli okażemy się zbyt słabi, czwarte piętro będzie naszym ostatnim bastionem. Stamtąd nie ma już dokąd pójść, więc nie będzie możliwości odwrotu. Towarzysze, znamy swoje obowiązki. Spełnimy naszą powinność wobec towarzysza Stalina, tego miasta i całego ludu pracującego.
No i dobrze. Druga misja w dzisiejszym odcinku, znowu misja obronna. Ta kampania ruska to jest, kurde, się opiera na tych misjach obronnych, naprawdę.
Tutaj zatrzymamy faszystów! To jest Stalingrad!
Nie lubię tego.
Stalingrad! Miasto noszące imię naszego...
No dobra, no to jest szczerze dobry punkt do obrony.
Towarzysz komandir.
Tak jest, utrzymamy tam miejsce, przyjaciele! Tak toczna, jak oni tam krzyczą. Dobra.
Kryć się! K M-ista!
O nie! Panie kolego! Bronimy tego punktu. Czy wolałbym tu mieć e, lepszą broń przy sobie?
A to skąd się dostałem?
Nie, kolego!
W rosyjskiej ziemi pozostaniesz już na zawsze, Frycu!
Kolego! Żyjesz? Żyję.
Niedonoski! Dopadli go!
No oni gdzieś są, oni, oni gdzieś na punkcie są. Dobra.
Nie dzisiaj faszystowska szumowina!
Dobra, załatwili go. Dobra. No, podniósł to z ziemi i mnie zastrzelił, no co za...
Nie widzę go! Dostałem!
No jaki... Jaki kurde snajper. Ja sobie to przeładuję, bo znając życie, oni mają to rozładowane. Naprawdę!
Niech ktoś załatwi tego faszystę!
Okej. Ja tu obronię tego punktu.
Dobra. Kolejny. Dostaliśmy uzupełnienia, to jest dobra rzecz. Ten tam z K M-em se biega nam. Panie, do punktu, ludzie. Serio. To jest nasz, nasz. Dobrze, dziesięć sekund. Dobra. Udało się.
Wygraliśmy bitwę o imię ojczyzny!
No i cóż, ja wam w tym miejscu podziękuję za uwagę. Stosunkowo krótki odcinek wyszedł, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.